Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem porozmawiać o książkach. Książki te, cała seria książek technicznych na dobrą sprawę dla hobbystów czy techników związanych z elektroniką, czy ogólnie z taką pracą warsztatową, chociaż właśnie skierowana przede wszystkim do elektroniki. Książki, które zakupiłem jeszcze w okresie szkolnym, technikum. Książki, które zostały mi polecone osobiście przez nauczycieli przedmiotów zawodowych. Są to bardzo fajnie i fajne i przystępne pozycje. Ja u siebie mam cztery, cztery różne tomy tych książek, całej serii. Elementy, układy cyfrowe, układy i technika cyfrowa. Chciałem z Wami porozmawiać na temat tych książek ogólnie. Jeżeli byście chcieli, możemy zajrzeć, zajrzeć do którejś z tych pozycji bardziej szczegółowo. Jeżeli tak, piszcie w komentarzach. Natomiast teraz ogólnie, dlaczego te książki kupiłem i dlaczego uważam, że one są warte przeczytania. Książki są dosyć stare. One jeszcze kiedy ja je kupowałem, one już wtedy były stare. Jeżeli chodzi oczywiście nie o wiedzę, która jest w niej zawarta, tylko, tylko o sam papier. Książki, które zostały napisane przez Dietera Nuhrmanna, przełożone z języka niemieckiego w osiemdziesiątym siódmym roku, a wydaje mi się, że niektóre z nich, ja je kupowałem w różnym okresie, widzicie, osiemdziesiąty trzeci, ja je kupowałem w różnym okresie, nie kupiłem całości, siedemdziesiąty dziewiąty. siedemdziesiąty dziewiąty i tutaj mamy jakiś, no nie ma tutaj. Ok, tutaj wykorzystuję coś na zakładkę. osiemdziesiąty szósty. No. Książki te zdecydowałem się kupić i przeczytać, dlatego że w bardzo prosty i przystępny sposób pokazują, czym jest elektronika, czym są poszczególne jej działy. Od bardzo podstawowych, od bardzo podstawowych rzeczy, jak właśnie opis samych podstawowych zjawisk i elementów. No tak jak i tytuł, elementy elektroniki, czyli skupiamy się tutaj na podstawowych rzeczach. Żarówka, przekaźnik, dioda, tranzystor, kondensator, cewka. I idąc dalej, wchodzimy coraz bardziej w szczegóły. I jak widzicie, zakres tutaj tej tematyczny. Jeżeli nie widzicie, dajcie znać. Ja spróbuję wrzucić zdjęcie w społeczności. Postaram się to przybliżyć, tak żebyście chociaż troszkę widzieli, jak wygląda sam spis treści.
Książki o tak pisane czcionką bardzo fajną. Dobrze się je czyta, dosyć dużo ilustracji, obliczenia jednostek, przeliczanie jednostek. Tak bardzo łopatologicznie to wszystko jest wytłumaczone. Naprawdę osoba nawet nietechniczna, która będzie miała w ręku tą książkę, z pewnością będzie w stanie zrozumieć wszystkie, wszystkie rzeczy, które są w tej książce opisane. A nawet jeżeli ktoś będzie potrzebował bardziej rozszerzonej wiedzy, no to to jest bardzo dobry start do tego, żeby później przeglądać pozycje bardziej skomplikowane i wymagające większej już wiedzy. Popatrzcie, jak fajnie opisane są tabele, rysunki. Jak na taką starą pozycję mamy tutaj, widzicie, w różnych kolorach tytuły. Tabelki są bardzo przejrzyste. Obliczenia, symbole. Jedyna, jedyna uwaga, no to jak na dzisiejszy standard, no to zdjęcia, wiadomo, troszkę już leciwe. Niemniej opisane są w porządku, chociaż no widzicie, że zdjęcia czarno-białe jeszcze w niezbyt wysokiej rozdzielczości. No to przyzwyczajeni jesteśmy po prostu dzisiaj do już do czegoś innego. O, rezystor. No tak wyglądały kiedyś rezystory, dzisiaj już wyglądają one troszkę inaczej. Przypominają przynajmniej coś takiego. No właśnie, wyobrażacie sobie rezystor i widzicie, jak zdjęcie wygląda w tej książce. No niemniej uważam, że warto. O, tutaj mamy potencjometr. Takie potencjometry oczywiście do dzisiaj jeszcze są stosowane i można je kupić i na AliExpress bez problemu. To jest najzwyklejszy potencjometr, a tutaj, tutaj mamy z dwoma pokrętłami. Ciekawy jestem, czy jakiś taki wieloobrotowy, bardziej skomplikowany będzie. Wieloobrotowe potencjometry są bardzo, mm, bardzo drogie. O, tutaj mamy różnego rodzaju inne rezystory, żarówki. Już takich żarówek też się nie stosuje, tylko w starych maszynach. Kiedyś widziałem u dziadka na warsztacie w pudełku różne żarówki tego typu. Dzisiaj już takich żarówek nie widzę zbyt często. Mam, stosujemy po prostu bardziej energooszczędne elementy, jak właśnie diody. Tutaj mamy diody fotoczułe, a o, tutaj mamy diody L E D. Też zdjęcie dosyć kiepskiej jakości. Ogólny zarys widać, ale no, zdjęcie nie jest zbyt dobre. Natomiast schematy bardzo fajnie Są opisane. Dobra, same elementy. O, widzicie charakterystyki, dioda półprzewodnikowa. Charakterystyki, proste układy pomiarowe, jeszcze na bateriach cztery i pół woltowych. Kojarzycie takie baterie? One jeszcze dzisiaj są dostępne, tylko że już wbudowane w innej technologii. Widziałem baterie Varty tego typu, tylko cztery i pół woltowe, nowe, dzisiejsze. Z tym, że już właśnie budowane chyba na ogniwach litowo-jonowych, ale nie takich osiemnaście sześćset pięćdziesiąt, tylko jakichś takich mniejszych, które pasują rozmiarowo do tej baterii. Mamy całkiem sporo urządzeń, które jeszcze są zasilane takimi bateriami i Varta zdecydowała się wypuścić serię takich baterii, które są w porządku. Ja mam jedno urządzenie przynajmniej, które jest zasilane taką baterią. Pamiętam, kiedyś były też latarki zasilane takimi bateriami. O. Sposób pomiaru, jak powinno, jak powinien przebieg wyglądać. Bardzo fajnie wszystko opisane. Prostownik, mostek Greca. O, no po prostu książka, jeżeli kogoś interesuje jakieś konkretne zagadnienie, to na pewno w tej książce znajdzie odpowiedź na swoje pytanie, przynajmniej w jakimś ogólnym zarysie, bo wiadomo, że tych działów tutaj, jak widzieliście, jest dużo. Jest dużo i są, i są powiedzmy stosunkowo krótko, krótkie. Niemniej jednak, niemniej jednak warto zajrzeć tam, właśnie żeby przynajmniej wiedzieć, gdzie szukać dalej. Chciałem Wam pokazać tą pozycję w pierwszej kolejności, dlatego że przeglądając tutaj ten materiał przed tym filmem, zaglądając sobie w spis treści, znalazłem zdjęcia mierników. O, zdjęcia mierników, które mamy tutaj z epoki. Ja tutaj sobie o, to przesunę. Wyciągnę sobie, te, sobie tego U M K i zobaczycie, że to jest ten U M ek. Miernik uniwersalny. O. To jest ten U M ek. Możemy sobie zobaczyć, jak on wygląda. Mamy tutaj drobne różnice, ze względu na to, że było ich kilka różnych typów. Niemniej cały układ jest bardzo podobny. Miały różne zakresy.
pomiarowe, ale obudowa jest ta sama. Ja akurat trafiłem bodajże na bardzo podobny egzemplarz. No w środku wygląda prawdopodobnie identycznie, jeżeli bym go otworzył. No nie będziemy teraz, to nie jest film o tym mierniku, tylko o książkach. To jedno, patrzcie, jak czas się zmienił, jak się zmieniły w ogóle przyrządy pomiarowe w tamtym czasie. Ta książka oczywiście jest napisana przez, przez Niemca, wydana w Polsce, chyba dosyć sporo właśnie redagowana ze względu na to, że mamy tutaj użyte w tych książkach dużo przyrządów produkowanych i dostępnych w Polsce dla elektroników, między innymi właśnie ten U M-ek. Jeżeli przewrócimy sobie stronę dalej, patrzcie, tutaj mamy z kolei Meratronika. O, ja tutaj tego Meratronika też mam, okazało się. O, popatrzcie. To jest to samo. To jest to samo. Oczywiście tutaj mamy, jak widzicie, nazwę, bo dużo, te, ten miernik był produkowany na eksport do Kanady, do Włoch i właśnie ze względu na to pod różnymi nazwami był sprzedawany. Niemniej to jest, to jest ten miernik V sześćset czterdzieści. No i jak widzicie, nawet skalę, skalę tutaj mamy dobraną. To jest skala bodajże z tego, tak, z tego U M K, U M cztery B. My mamy U M cztery B, czyli to jest dokładnie ten sam. No popatrzcie, jak wygląda w środku. Wszystko fajnie dostosowane do tego, co było dostępne w Polsce. O, tutaj mamy kolejny przyrząd pomiarowy dostępny. Kolejny U M, tylko że bardziej coś pośredniego pomiędzy tym a tym. Inne dostępne lumele, to jest Lumel. Wszystkie tutaj przyrządy pomiarowe, zdjęcia do tej niemieckiej książki są dostosowane do polskiego użytkownika, dlatego że mamy tutaj przyrządy dostępne w Polsce, czyli na tych, na których się pracuje, pracowało kiedyś w szkołach. Dzisiaj te mierniki też już nie są zbyt częste i mało kto ma do nich dostęp, a jeszcze mniej osób ma dostęp do sprawnych urządzeń tego typu. Te dwa są przeze mnie naprawione i są sprawne. Tutaj mamy oscyloskop. Oscyloskop też wyprodukowany w Polsce. Widzimy oznaczenia po polsku.
O, tutaj dalej. O, tutaj już mamy jakieś urządzenia, specjalistyczny przyrząd do strojenia odbiorników radiowych. No tutaj już mamy jakiś niemiecki odpowiednik. Pewnie dlatego, że w Polsce nie było dostępnych w tamtym czasie takich mierników, albo były bardzo rzadkie, albo te były, po prostu były bardziej popularne. Proszę bardzo, jak wygląda. O, sama płytka, patrzcie. Dzisiaj takie układy się w jednej kostce mieszczą. O, jak zacząć uniwersalne płytki drukowane. Do dzisiaj takie płytki są dostępne i są na YouTubie filmiki, jak ludzie robią z takich, na podstawie takich płytek układy. Widziałem, to działa. To jest po prostu lutowane między sobą, jeden, jeden pin z drugim. Przekładamy, przewlekamy sobie elementy poszczególne do płytki i lutujemy sobie ścieżkę z drutu, z, z cyny. No nie jest to może zbyt piękne, ale, ale działa. Drugim sposobem było kiedyś, i ta metoda na dobrą sprawę już była za moich czasów taka, powiedzmy, niezbyt nowoczesna, no ale tak się zaczynało, czyli kupowało się całe płyty miedziane. Ja jeszcze gdzieś mam takie płyty, całe płyty miedziane i wytrawiało się flamastrem, kwasem ścieżki. A dzisiaj na dobrą sprawę możemy sobie, o, taki przyrząd, to jest wzmacniacz, taki przyrząd zaprojektować na komputerze, no chociażby w programie darmowym KiCad, czy w programach Fusion trzysta sześćdziesiąt, czy innych tego typu w AutoCADach jakichś. AutoCAD ma kilka programów do elektroniki dedykowanych. Możemy sobie bez problemu taką płytkę zaprojektować, wysłać do Chin projekt, oni nam to sprawdzą i prześlą za kilka dolarów taką płytkę. Trzeba oczywiście tylko uważać na jej parametry, można sobie dowolnie ustawić, bo o wiele bardziej skomplikowaną płytkę niż tutaj zrobić. Oczywiście trzeba być pewnym, ale na komputerze programy symulacyjne pozwalają sprawdzić, czy płytka jest poprawnie zaprojektowana. No już zmian w takiej płytce wprowadzać się nie da. Można ewentualnie, jeżeli gdzieś jest przejście nie tak, można próbować to, tą ścieżkę przeciąć, ewentualnie przelutować jakimś drutem, bo tak się robiło kiedyś na zwykłych płytkach, tak jak tutaj. To było trochę łatwiejsze. Dzisiaj w takich już pokrytych warstwami ochronnymi to będzie gorzej wyglądać. No ale kiedyś w ten sposób się działało, działo i to działało.
I myślę, że jeżeli popełniamy nawet błąd przy projektowaniu takiej płytki, bez problemu można sobie y, zmienić projekt, wysłać jeszcze raz, bo dlatego, że to już jest dzisiaj po prostu stosunkowo tanie. A sama książka pomaga nam zrozumieć, y, jak działają te poszczególne elementy, nawet jeżeli y, dla amatorów zwłaszcza wydaje się y, projekt płytki, czy dosłownie y, płytka tutaj, tu projekt, tu płytka, wydaje się mm, skomplikowany, no to naprawdę książka pomaga w zrozumieniu poszczególnych funkcji każdego z elementów czy układów. O, wszystkie symbole są bardzo łopatologicznie opisane i bardzo jasno. Łącznik wielopozycyjny. To są ogólnie schematy, które są schematy i symbole, które są używane do dziś. Jeżeli takie układy oczywiście są w schematach urządzeń, dlatego że dzisiaj ciężko jest już spotkać typowy tranzystor P N P, bo dzisiaj mamy dużo układów cyfrowych, a układy cyfrowe też są opisane tutaj w tych książkach. O, patrzcie, jak tutaj fajnie jest rozrysowany schemat. Co ma wspólnego instalacja wodociągowa z prądem elektrycznym? Czyli na dobrą sprawę opisane mamy tutaj główne prawa, prawa elektrotechniki, elektroniki, elektryki na podstawie wodociągów. Właśnie, czyli prąd, napięcie i rezystancja. Na czym to polega? I co, jakie zjawisko jest, jest podobne do, jakie zjawisko w przewodach jest podobne do przepływu wody w rurociągu. No, wydaje mi się, że to jest bardzo dobre porównanie. Oddaje to wszystkie zależności w układach elektrycznych właśnie na podstawie czegoś takiego jak wodociągi, które są generalnie, zasada jest dużo łatwiej przyswajalna niż, niż właśnie same elektrotechniki, sama elektrotechnika i wzory. Łatwiej to zrozumieć. O, tutaj patrzcie, rezystancja. W ten sposób wytłumaczony jest opór elektryczny. Mamy rurę o określonym przekroju, który pozwala, który pozwala na przepłynięcie tędy określonej ilości wody, a w naszym przypadku elektrycznym prądu. Tutaj mamy rezystor, to jest odpowiednik rezystora, dlatego że nam spada to ciśnienie Ilość, ilość wody, która przepływa przez ten rezystor, ciśnienie nam się zwiększa. No i tutaj z drugiej strony rozpręża nam się to, co zdołało przepłynąć przez rezystor i prąd płynie dalej. No a pompa sama to jest symbol jakby napięcia, które płynie, które pozwala na przepływ prądu. No bardzo fajnie jest to rozpisane, patrzcie, jeden obok drugiego. No bardzo, bardzo, bardzo fajnie rozpisane. Ja pamiętam, że ja te książki bardzo lubiłem czytać i pozwalały zrozumieć bardzo dużo, a tym bardziej, że one nie są jeszcze jakieś takie, one nie są ani za grube, ani za cienkie. dwieście stron na tematów bardzo dużo, od, po, od właśnie takich podstawowych jak pilnik i jego zastosowania do zmieniamy natężenie prądu. Prąd elektryczny jest zbyt duży, jak go zmniejszyć? No i podstawowe pytanie. Bardzo, bardzo fajne. Przejdźmy sobie może do książki o technice cyfrowej. Tak tylko zerknijmy przynajmniej na spis treści, dlatego że to tego jest najwięcej we współczesnym świecie. Układów scalonych, układów analogowych. Jeszcze na pewno jest gdzieś książka Układy analogowe. Jeszcze gdzieś ją mam. Gdzieś tutaj może nie jest, ale gdzieś na sto procent ją jeszcze mam. I tutaj mamy te układy cyfrowe, które do dzisiaj na dobrą sprawę się ich najwięcej wykorzystuje. Ta książka, ta pozycja mogła się <clears throat> chyba najbardziej zestarzeć. No może nie zestarzeć zakres wiedzy tutaj, dlatego że w szkołach wydaje mi się, że dalej się uczy o układach T T L, MOSach, C M O S-ach, o tym wszystkim, co tutaj jest opisane. No na dobrą sprawę nie wchodzi się już do tego tak aż bardzo głęboko. Patrzcie, przerzutniki. No takie prace się wykonywało w szkołach, chyba nawet na politechnikach budowało się takie układy właśnie na, na przerzutnikach, na bramkach. No ale tutaj ta książka też nam pomaga właśnie w zrozumieniu tego. Możemy sobie spojrzeć. Cztery wyłączniki umożliwiają stworzenie interesującego kodu cyfrowego. Dzięki temu możemy sobie stworzyć kod i opis, jak to zrobić. No i podstawowe prawa, które pozwalają nam to opisać w sposób matematyczny. Od prostych zagadnień na początku książki do coraz bardziej skomplikowanych dalej. O, patrzcie. Leksykon podstawowych skrótów. Książka wydana jeszcze za czasów P R L. Mamy tutaj dużo właśnie w technice cyfrowej używanych skrótów anglojęzycznych. No wtedy mało kto mówił po angielsku.
Uczyło się w szkołach języka rosyjskiego, a tutaj mamy y, użyte, y, użyte słowa, użyte hasła, które są używane do dziś. Czyli autor dobrze, że został przy tym nazewnictwie oryginalnym. Oczywiście to się spolszczało. P L A, P L L, P R O M, P R O M, RAM, R O M. No to są um, używane w sumie te polonizmy do dzisiaj. Tylko więcej osób może kojarzy, co, jakie jest rozwinięcie tych, tych skrótów. No najważniejsze jest oczywiście wiedza, co to jest i do czego to służy. No i bramki. Bramku, bramek się do dzisiaj bodajże uczy. No, bardzo fajnie rozrysowane schematy mechaniczne. Jak wygląda poszczególny element, który będzie montowany gdzieś na płytce. Dzisiaj te wszystkie elementy już nie trzeba tak bardzo tych kart nawet przeglądać, porównywać, bo robi to za nas komputer. Sprawdzamy sobie, tylko wrzucamy sobie taki element wyciągnięty gdzieś tam z jakiejś biblioteki i sprawdzamy sobie na płytce, czy nam to pa- pasuje. Ewentualnie, jeżeli nie, to delikatnie pozwalamy samemu albo programowi dostosować y, ścieżki do właśnie tych mechanicznych rysunków konkretnego elementu. O, patrzcie, takie układy. Jak w środku wygląda i na czym polega jego zastosowanie. Tutaj mamy bramkę z negacją i w takim układzie mamy trzy bramki. Oczywiście tutaj ten fragment, ten mały prostokąt służy do orientacji, żeby się nie pomylić, żeby nie wpiąć w złą stronę. Czyli patrzcie, z lewej strony ten prostokącik, to znaczy, że mamy na dole pierwszą nóżkę. No i oczywiście poziom wejściowy, poziom wyjściowy, yy, napięcia. Yy, wysoki, niski poziom. No, yy, nie wiem, mam nadzieję, że, yy, że przekonałem Was do tych książek. Yy, zwłaszcza, że te książki dzisiaj można kupić naprawdę za bezcen. Trzeba mieć tylko troszkę szczęścia na jakichś wyprzedażach. Jak widzicie, ja tutaj mam, o, więc po jakichś bibliotekach, jakichś likwidacjach bibliotek te książki kupione. Już wtedy ja odkończyłem technikum jakieś, no dobre, dawno, dawno już dosyć. Mamy tutaj jakiś, o, z Katowic, likwidacja biblioteki zakładowej.
osiemdziesiąty trzeci rok. Naprawdę można tych książek troszkę znaleźć, a te książki naprawdę mogą nam pomóc w zrozumieniu elektroniki. Ym, Dzisiaj nawet wydaje mi się, że takich książek pozycji jest niewiele, tak dobrze opisujących ym, te podstawowe zjawiska właśnie dla osób, które zaczynają przygodę, starają się zrozumieć elektronikę. To y, te pozycje myślę, że są warte y, kupienia i przeczytania. Ja mam tutaj y, cztery książki. Tak jak wspomniałem, brakuje mi jeszcze na pewno techniki analogowej. Jeżeli y, ktoś z Was ma te książki i kojarzy jakieś inne tomy z tej serii, dajcie znać koniecznie w komentarzu. Mm, No i chyba wszystko. Lajkujcie, subskrybujcie, bo to pomaga w rozwoju kanału. Daje mi też jasny sygnał, y, co lubicie oglądać, y, w którą stronę ma ten kanał iść. Ja widzę mniej więcej, ym, w którą stronę y, mam iść po tym, ile wyświetleń mam na poszczególnych filmach. Nie zawsze się to zgadza z moimi zainteresowaniami, no ale, ale postaram się dostosować y, zawartość materiałów dostępnych na kanale do tego, co Was na dobrą sprawę najbardziej interesuje. Dziękuję bardzo za obejrzenie filmu. Do usłyszenia się. Trzymajcie się. Cześć.